Fortuna sprzyja tym, którzy grają.
Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Fortuny i od razu chciałbym Wam zaproponować pewną zabawę. Zabawę, którą możecie kojarzyć, ponieważ pojawiła się ona także na tym kanale już przed rokiem, ale uznałem, że poczekam sobie do lutego, ponieważ w styczniu wydarzyło się tak wiele rzeczy w piłce europejskiej, w piłce światowej, ale także w futbolu polskim, chociażby prezentacja Fernando Santosa, że luty to jest chyba odpowiedni moment, żeby postawić takie znaczące pytania związane właśnie z futbolem w 2023 roku, czyli 50 pytań na 2023 rok w piłce polskiej, ale także światowej. Oczywiście mam świadomość, że koniec końców okaże się, że trafię pewnie z kilkanaście, mimo że sporo tych pytań jest żartobliwych, ale chciałbym Was zaprosić także do udziału właśnie w tym konkursie, czyli piszcie również swoje odpowiedzi. Lecimy. Numer 1. Kto wygra Ligę Mistrzów? Nigdy nie trafiłem, ale będę konsekwentny. Generalnie zawsze stawiałem tam na Manchester City, PSG. Zdarzało mi się też stawiać na Real, akurat w takich latach, kiedy Real Champions League nie wygrywał, więc niech będzie to PSG. Kiedyś w końcu muszą wygrać. Kto wygra Ligę Europy? Odpowiedź brzmi Manchester United, jeżeli pokona Barcelonę. A jeżeli nie pokona Barcelony, to Barcelona. Ale niech będzie, że Manchester United. Choć pewności powiem Wam, że nie mam. Kto wygra Złotą Piłkę? Tutaj nie ma większych wątpliwości, Leo Messi. Kto wygra Premier League? Arsenal. Kto wygra La Ligę? Barcelona, która idzie w rytmie na 100 punktów. Oczywiście pewnie takiego rytmu nie utrzyma, natomiast punktuje z niebywałą regularnością. Kto wygra Serię A? Napoli, dzięki czemu Piotr Zieliński przejdzie do historii i pojawią się murale związane z polskim piłkarzem. Kto będzie najlepszym piłkarzem 2023 roku w top 5 lig europejskich? Czyli nie złota piłka, chodzi o rok kalendarzowy. Erling Braut Haaland. Kto wygra Ekstraklasę? Myślę, że to jest ten sezon, kiedy wygra Raków Częstochowa. Czy na Fernando Santosa spadnie potężna krytyka? Tak, pojawi się taki moment, kiedy na portugalskiego selekcjonera spadnie gigantyczna krytyka. I nie zdziwiłbym się, gdyby była ona związana nawet nie tyle z wynikami reprezentacji Polski, bo rywali mamy takich sobie w grupie eliminacyjnej, ale ze względu na styl i będą jakieś nawiązania, a za Michniewicza narzekaliście, a tutaj jest podobnie. Nie zdziwiłbym się. Kto będzie w tej krytyce najbardziej zajadły? Pytanie numer 10. Byli reprezentanci Polski. Nie wskazuję nazwisk. Nie mówię, że będzie to Jan Tomaszewski, czy na przykład Tomasz Hajto. Niekoniecznie, ale po prostu byli reprezentanci Polski, którzy będą stali, wiadomo, za polskim trenerem i będą wtedy pytać, dlaczego nie postawiliście na przykład na Jana Urbana. Czy Jerzy Engel powie w którymś momencie, że trzeba było postawić na selekcjonera z Polski?
Owszem. Czy Fernando Santos sprawi, że Piotrkowi Zielińskiemu coś przeskoczy w głowie? Odpowiedź brzmi tak. Mam taką nadzieję i to jest chyba czas najwyższy, żebyśmy zobaczyli naprawdę taką genialną wersję Piotra Zielińskiego w reprezentacji Polski, ponieważ tego piłkarza po prostu na to stać i mam nadzieję, że trener z autorytetem, trener bardzo dobry, trener, który pracował z wieloma gwiazdami, po prostu znajdzie ten klucz do głowy Piotra Zielińskiego, żeby tam było regularnie fantastyczne granie, czyli nie przebłyski, ale konsekwencja. <clears throat> Kto będzie największym beneficjentem przyjścia Fernando Santosa, poza Piotrem Zielińskim? Sebastian Szymański. Może to jest myślenie życzeniowe, bo biorąc pod uwagę, z kim pracował do tej pory Fernando Santos i jacy piłkarze najbardziej zyskiwali, to trzeba byłoby pewnie <laughs> poszukać tutaj jakiegoś weterana, bo piłkarze bardzo doświadczeni w reprezentacji Portugalii odgrywali ważne role, czy to José Fonte, czy Pepe, potrafił odbudowywać tych piłkarzy albo wprowadzać ich na wyższy poziom właśnie w futbolu reprezentacyjnym, więc może trzeba iść w kierunku Kamila Glika, może Grzegorza Krychowiaka, ale ja mam taką nadzieję, że będzie to Sebastian Szymański, bo jeżeli uda nam się stworzyć, w zasadzie uwolnić potencjał dwóch tak kreatywnych piłkarzy jak Zielek plus Szymański, który jeszcze świetnie pracuje w defensywie, to kilka problemów od razu nam znacząco spadnie z głowy. Gdzie Szymański wyląduje po wypożyczeniu do Feyenoordu? Premier League. Dla Premier League wydanie jakiejkolwiek kasy to tak naprawdę nie jest żaden problem. Dla pozostałych lig jest, a Sebastian Szymański to już jest piłkarz naprawdę wartościowy. Gdzie Krzysztof Piątek spędzi jesień? W dolnej połówce Serie A. Który polski piłkarz rozwinie się najbardziej w 2023 roku? Kamil Piątkowski. Kibicuję. Który polski piłkarz będzie bohaterem dużego transferu? To nie musi być transfer, wiecie, za 80 milionów euro, ale takie duże wydarzenie medialne. Duże dla kogoś, to oczywiście jest kwestia relatywna, dla kogoś to może być mniejsze, dla kogoś większe, ale ogólnie, kto będzie bohaterem dużego transferu? Kamil Grabara. Który piłkarz z Ekstraklasy będzie bohaterem atrakcyjnego transferu? Czyli niekoniecznie wielkiego, ale atrakcyjnego. Kacper Tobiasz. Który piłkarz wróci do kadry już przy pierwszych powołaniach Santosa? Michał Karbownik. Czy Juve wykupi Milika? Nie ma innego wyjścia. Zwłaszcza, że są kłopoty w Juve związane z punktami. Wielu piłkarzy może chcieć opuścić ten klub. Arkadiusz Milik po prostu spisuje się znakomicie i grzechem byłoby go nie wykupić. Jeśli nie wykupi go Juve, to za chwilkę zgłosi się jakiś klub z dolnej połówki tabeli Premier League i zacznie się batalia i szarpanie o Milika. Który reprezentant Polski trafi do Major League Soccer? To jest strzał, ale stawiam na Damiana Szymańskiego.
Czy Jakub Kiwior stanie się podstawowym piłkarzem Arsenalu? Tak w pewnym momencie się stanie. Mam taką nadzieję. Niestety wydarzy się to w przykrych okolicznościach dla innego stopera Arsenalu. Po prostu pojawi się jakaś kontuzja i wtedy Kuba wskoczy do grania. Kto zostanie królem strzelców Ekstraklasy? Mikael Ishak. Kiedy Czesław Michniewicz odwiesi ciszę medialną? W okolicach kwietnia? To jest odpowiedź, chyba że szybciej znajdzie jakąś pracę. Ale stawiam, że w okolicach kwietnia, aczkolwiek pewnie o samej reprezentacji Polski nie będzie chciał tak dużo mówić. Ale podejrzewam, że Czesław Michniewicz jako osoba, która uwielbia kamery, uwielbia media, uwielbia szkło, po prostu w pewnym momencie będzie chciał pojawić się nawet jako taki ekspert, który analizuje rzeczywistość piłkarską. Tak sądzę. Kto będzie bohaterem największego transferu? Jude Bellingham. Który klub wybierze Jude Bellingham? Liverpool. Choć oczywiście widziałbym go w La Liga. Kto najbardziej ucieszy się z transferu Jude'a Bellinghama do Liverpoolu? Eduardo Camavinga, który dzięki temu dostanie sygnał, że jednak prędzej będzie środkowym pomocnikiem. Zresztą ostatnio taki dostał od Carlo Ancelottiego, niż lewym obrońcą, gdzie też spisuje się świetnie. Drugi najwyższy transfer letniego okna. Miałem tutaj wpisanego Enzo Fernandesa do Deadline Day. Zmieniam zdanie, João Felix. Pytanie numer 29. Do jakiego klubu trafi João Felix? <clears throat> Jako że w Chelsea pojawiło się tak wielu ofensywnych piłkarzy, to nie do końca widziałbym sens ściągania tam Felixa w tym momencie na stałe. Nie zdziwiłbym się, gdyby padło na... No Manchester United jest w procesie sprzedaży. Znaczy może zostać sprzedany, o tak. PSG. Ostatnio czytałem informację o tym, że PSG interesuje się Marco Asensio, ale niech będzie PSG. Miałem tu wpisany United albo Arsenal, ale zmieniłem zdanie. Kto będzie bohaterem najdłuższej sagi transferowej? Taka sama odpowiedź, João Felix. <clears throat> Czy Diego Simeone zostanie w Atletico? Nie. Niezależnie od tego, czy Atletico awansuje do Champions League, czy nie, pojawiły się ostatnio takie doniesienia w Hiszpanii, że wszystko może być uzależnione właśnie od ewentualnego awansu do Champions League, natomiast wydaje mi się, że Cholo też zauważa, że coś w tym projekcie się wypaliło i że on sam nie jest w stanie wprowadzić takiej ofensywnej wersji Atletico i po prostu, że ten klub stanął w rozwoju. Jak staniesz w rozwoju, no to wiadomo, że się cofasz. Kto go zastąpi? Luis Enrique, o ile nie przejmie reprezentacji Brazylii. <clears throat> Choć sam Lucho ostatnio opowiadał na Twitchu i Ibaja Janosa, że pociąga go piłka klubowa, więc zakładam, że będzie chciał wrócić właśnie do piłki klubowej, a do aktualnej charakterystyki piłkarzy Atletico Madryt Luis Enrique pasuje zdecydowanie bardziej niż Diego Simeone.
A kto weźmie reprezentację Brazylii? To jest naprawdę strzał, bardzo trudne do odgadnięcia, ale stawiam na brazylijskiego szkoleniowca, czyli Fernando Diniza. Zobaczymy, czy trafię. Brazylijczycy zawsze korzystają z takiego argumentu, że zawsze, kiedy wygrywaliśmy Mistrzostwa Świata, prowadził nas Brazylijczyk i oni są troszkę nieufni, zwłaszcza pokolenie eks-piłkarzy, my też skądś to znamy, w stosunku do stranierich, jeśli chodzi o potencjalnego selekcjonera, więc myślę, że padnie na Fernando Diniza. Czy Xavi utrzyma posadę? Tak, utrzyma. Ostatnio działacze Manchesteru City mówili, że Pep ma kontrakt, Pep tutaj jeszcze zostaje. Guardiola co prawda wysłał taki sygnał, że jeśli on otrzyma z kolei sygnał od Barcelony, że Barcelona go potrzebuje, no to on ruszy oczywiście z kołem ratunkowym. Natomiast po pierwsze Barcelona gra bardzo regularnie na poziomie rozgrywek La Liga. Potrzebne będzie jakieś oczywiście trofeum i Mistrzostwo Hiszpanii byłoby gigantycznym argumentem dla Xaviego. Po drugie, Xavi jest zbyt dużą figurą dla tego klubu, żeby po prostu od tak strącić go z planszy. Po trzecie, zawsze uważałem i mówiłem o tym, nie mówię tego teraz na fali tego hype'u, który powstał wokół Arsenalu, ale zawsze tak uważałem, że Mikel Arteta, nawet jeśli powinie mu się noga w Arsenalu, będzie rozpatrywany jako potencjalny kandydat na trenera Barcelony. Wydaje mi się, że nawet mówiłem o tym w pierwszym odcinku na temat Mikela Artety na moim kanale, który powstał pewnie z 3 lata temu, dlatego że będzie można to fajnie sprzedać. Trener Hiszpan, ale z bardzo dużym doświadczeniem w Premier League, czyli taki idealny miks właśnie dla Barcelony. Natomiast jako że nie ma zbyt wielu potencjalnych kandydatów, którzy od razu byliby w stanie wywołać tak wielki entuzjazm w momencie zatrudnienia, to też Xavi zostanie. Po prostu jest bardzo wiele w tym momencie argumentów, żeby Xaviego pozostawić. Absolutnie nie myślałbym o zwolnieniu tego szkoleniowca. Czy Jorge Sampaoli utrzyma swoją posadę? Odpowiedź brzmi nie. W pewnym momencie dojdzie do jakiejś eksplozji, do jakiegoś konfliktu. Kto go wywoła, czy będzie to Monchi, czy Argentyńczyk, to się okaże. Czy Pep Guardiola wyśle choć jeden sygnał, że jego praca w City dobiega końca? Tak, wyśle taki sygnał. Będą pojawiały się wypowiedzi interpretowane na bardzo różny sposób. Czy Pep Guardiola powolutku nie zapowiada swojego pożegnania? Troszkę się to oczywiście kłóci z tym, co mówiłem na temat działaczy Manchesteru City, natomiast działacze City mogą mówić, Pep ma kontrakt, ale mam takie wrażenie, że Pep zdaje sobie sprawę, że to po prostu są już ostatnie lata właśnie na Wyspach. Czy Mbappé w podobnym tonie wyrazi w którymś momencie swoje niezadowolenie z pobytu w PSG? Tak. I znowu będzie debata. Czy Harry Kane przedłuży kontrakt z Tottenhamem? Tak, przedłuży. Który klub jako pierwszy od teraz zwolni trenera w rozgrywkach La Liga? Getafe, mimo że ostatnio Angel Torres, prezes klubu, dał publiczne wsparcie trenerowi Quique Sanchezowi Floresowi. Czy Joan Laporta będzie naciskał piłkarzy na obniżkę pensji? Będzie. I ciekaw jestem tylko od początku tego sezonu, w momencie kiedy Lewy podpisywał kontrakt, też się nad tym zastanawialiśmy nawet w programie Ola La Liga, czy taki pressing dotknie Roberta Lewandowskiego.
Tego nie wiem. Myślę, że bardzo dotknie po raz kolejny Frenkiego de Jonga, Ferrana Torresa, może Rafinhi. Zobaczymy kogo jeszcze. Natomiast będzie na pewno naciskał na obniżkę pensji, przynajmniej jeśli chodzi o część piłkarzy. Czy Zinedine Zidane znajdzie pracę? Nie. Będzie czekał. Nie ma zupełnie napinki. Czy Marcelo Bielsa znajdzie pracę? Tak. Nie będzie czekał. Ma napinkę. Kto będzie bohaterem nieoczywistego wysokiego transferu z La Liga, czyli za powiedzmy kilkadziesiąt milionów euro? Reinildo Mandava, obrońca Atletico, albo półlewy stoper, albo lewy obrońca. Fantastyczny piłkarz. Przedstawicieli ilu narodowości ściągnie Miedź Legnica? Over 5,5. Ilu Hiszpanów sprowadzi Wisła Kraków? Oczywiście to jest związane przede wszystkim z tym, czy pozostanie tam Kiko Ramirez na stanowisku dyrektora sportowego, ale jeśli pozostanie, to 3-4. Czy Wisła Kraków awansuje do Ekstraklasy? Tak. Czy Jerzy Brzęczek wróci do pracy w roli trenera? Nie, wróci w 2024 roku. Na razie daje takie sygnały, że żyje, pojawia się w mediach, ale jeszcze na ławkę nie wróci. Troszkę musi ten kurz opaść. Jeszcze nie opadł, mam wrażenie. Czy zrobię na moim kanale 200 tysięcy subskrypcji? Nie. Będzie blisko, ale do 200 mogę nie dobić. Mam nadzieję oczywiście, że się tu mylę. Ile trafię odpowiedzi z tych 50 pytań? 20. Czyli siłą rzeczy pewnie tego 49 nie trafię. Czy obawiam się, że na koniec, po tym wszystkim, po całym tym happeningu, trafię na celownik pana od pewniaczków? Tak. Bardzo. Czekam na wasze odpowiedzi.